Rzadko zdarza mi się robić materiały o skinach. Gdy te mają ciekawą historię i tworzą bogate oraz interesujące uniwersum, jasne, siadam i wyjaśniam wszystkie zależności między konkretnymi postaciami. Jest to przecież lore, jasne, lore dla największych świrów, gdyż i tak kanon League of Legends jest ogromny bez alternatywnych światów, ale stricte materiały o samych skinach robię raczej rzadko. Ale dzisiaj muszę to zrobić. Z prostej przyczyny. Niektóre z tych skinów są tak dobre, że w mojej skromnej ocenie mogłyby być oddzielnymi postaciami w League of Legends. Dlatego dzisiaj standardowo wyjaśnimy sobie fabularne zależności nowego świata w League of Legends. Ale zwrócę również uwagę na aspekty wizualne i rozważę, jak niektóre ze skinów uniwersum Złamanego Przymierza mogłyby być oddzielnymi postaciami w League of Legends. Skiny Złamanego Przymierza wprowadzają do League of Legends nowe uniwersum o nazwie Zapomniany Hymn. Sama konstrukcja tego świata jest dość prosta i wręcz powtarzalna przez Riot do znudzenia. Naprawdę do znudzenia. I trochę się tutaj zawiodłem, ponieważ oto mamy świat, w którym walczą dwie frakcje. I tyle. To w takim ogromnym uproszczeniu. Jeżeli zagłębimy się jednak nieco bardziej, to odkryjemy, że jest to zniszczony świat, jak to zostało określone, świat tchnień i szkła. Cokolwiek to oznacza, gdzie modlitwy pozostają bez odpowiedzi, a przysięgi są kwestionowane. W sumie to nadal nie do końca wiadomo, o co tutaj chodzi. Tchnienie i szkło brzmią trochę dziwnie, natomiast motyw na nowe skiny został zaczerpnięty z koncepcji witrażu, gdzie szkło swoim pięknem prezentuje obraz czy pewną określoną kompozycję. Przyznam, że pomysł jakoś tak mi nie leży, jeżeli chodzi o budowanie świata na tym, natomiast jeżeli chodzi o estetykę, to jak najbardziej. Mamy tutaj dwie frakcje, tak zwanych aspirantów oraz z angielskiego Nevergast, co na polskie zostało przetłumaczone jako Zmorołaki. Spór toczy się o studnię Aspiry, mającą być mistycznym tchnieniem życia. Dla aspirantów Aspira, jak sama nazwa wskazuje, jest darem, który dla nich oznacza możliwość życia pozagrobowego, takiego powiedzmy wiecznego życia. Zmorołaki natomiast uważają, że życie jest jedno i trzeba je przeżyć w nadmiarze. Są oni również spaczeni tym, że muszą wszystko odczuwać jak najbardziej, jak najsilniej, gdyż mają tylko jedno życie. No i w zasadzie o to się wszystko rozchodzi. Wydaje mi się, że nie jest to najciekawszy koncept, jaki można wykorzystać do stworzenia nowego świata w LoLu. Tym bardziej, że został przygotowany przez Maxa Folkmana, senior narrativa z Riot Games, który przygotował na przykład genialny koncept Empyreum Pyke'a.
Moim zdaniem świat ciekawy nie jest, ale postacie to już jest zupełnie inna sprawa. Zacznijmy od aspirantów i definitywnie najlepszego Cho'gatha. Ten dosłownie jest żywą bronią zaprojektowaną przez Nocturna, której zadaniem jest oczyszczenie świata ze zmorołaków. Błagam, mogę już nie używać tego określenia, bo brzmi ono okropnie. Zamiast tego będę mówił tych drugich. Cho'gath jest ponadto wzmocniony świętymi artefaktami, ale pozostaje uśpiony. Natomiast jego twórca Nocturne cały czas karmi go więźniami. Więźniami są oczywiście zmoro... znaczy... Ach, ci drudzy. Mam wrażenie, jakby było to co najmniej lekko inspirowane Cthulhu. Natomiast Nocturne popełnił dość spory błąd, gdyż pomimo intencji, gdy Cho'gath się obudzi, nic nie będzie w stanie zaspokoić jego głodu. Z jednej strony ten koncept Cho'gatha jest wręcz genialny, z drugiej strony, jak to jest w ogóle możliwe, że skin do postaci ma lepsze i ciekawsze lore od samej postaci? Drugą aspirantką jest M F K, skupiająca się na zemście, gdyż ci drudzy po pierwsze odpowiadają za śmierć jej rodziców, więc jest to motyw zaczerpnięty z jej fabuły, zatem fani Gangplanka mogą w przyszłości zacierać rączki na skina z tej serii, a po drugie ze względu na pewnego rodzaju przekabacenie jej najlepszej przyjaciółki Riven, czy bardziej spaczenie. Oczywiście jest to rzecz występująca tylko w tym uniwersum. Miska nawet strzeliła do niej, prawie pozbawiając ją życia, natomiast Riven jakoś udało się przeżyć. Natomiast jak to Riot ostatnimi czasy ma w zwyczaju, prestiżowy skin nic do tego świata nie wnosi, a ma po prostu ładnie wyglądać. Najstarszym członkiem aspirantów jest Nocturne, który zamienił swoje fizyczne ciało na czystą energię ze studni, której teraz broni. Jego celem i oczkiem w głowie jest ciągła praca nad potężną bronią, mającą zniszczyć tych drugich. Bronią jest oczywiście Cho'gath. Ostatnią członkinią aspirantów jest Xayah i jej relacja z Rakanem jest tutaj nieco skomplikowana. Oficjalnie Xayah należy do aspirantów, Rakan do tych drugich. Natomiast dwójka zakochała się w sobie i lekceważyła starcia dwóch frakcji. Rakan zaczął działać przeciw tym drugim i miał wykraść coś od Wladimira, będącego najwyżej postawioną postacią w tamtejszej frakcji. Natomiast ten złodzieja przyłapał, co nie skończyło się dla niego dobrze. Xayah musiała dogadać się z Włodzimierzem, Rakan przebudził się, ale jako ten drugi. Z tego względu Xayah stara się jakoś pomóc Rakanowi i donosi Wladimirowi informacje z wrogiego obozu, jednocześnie szukając dla ukochanego lekarstwa. Ten z kolei boi się, odczuwając swoje mroczne pragnienia i obawia się, że wreszcie Xayah to zobaczy, że zobaczy, kim się stał. Zatem w ten sposób możemy przejść do tych drugich.
Rakana już omówiliśmy, więc został Wladimir i Riven. Ten pierwszy niestety zbyt ciekawy nie jest. Po prostu chce odnaleźć studnię Aspiry. Co jest jednak ciekawsze, na jego grafice można znaleźć świetne nawiązanie do karcianki Legends of Runeterra, gdzie znajdziemy dwie postacie z tej gry, Ofelię oraz Kyja. Przejdźmy jednak do legendarnej Riven. Ta z początku była aspirantką, ale odkryła, że Nocturne torturuje tych drugich i karmi nimi Cho'gatha. Udało jej się uciec z jednym z więźniów i pomimo śmiertelnej rany zadanej przez M F K udało jej się przeżyć. Oczywiście z racji tego, że to legendarny skin do Riven, ma ona jeszcze nagrane specjalne interakcje. I są one dobre, pogłębiają nieco klimat tego świata, aczkolwiek rozszerzają go minimalnie, więc nie będę ich omawiał. Natomiast muszę omówić wygląd tych postaci. Macie czasami wrażenie, że skinów w League of Legends jest tyle, że jak patrzycie na jakiegoś mówicie, kurczę, ale kozacka jest ta Irelia. A później się <laughs> okazuje, że to jest Syndra. Nie wiem, ale ja tak mam z niektórymi skinami. O ile jak patrzę sobie na te skiny i w niektórych przypadkach rzeczywiście od razu rozpoznaję Zaję, Rakana, Wladimira czy tutaj Miss Fortunkę, w sensie nieprestiżową, tak reszta ma tak świetny design, że mogłaby być oddzielnymi postaciami w League of Legends. Zacznijmy od Nocturna. Tego oczywiście na splasharcie można rozpoznać i jest podobny głównie ze względu też na ostrza, ale rzucę tutaj swój pomysł, bo jak pierwszy raz na niego spojrzałem, to to, że jest to Nocturne, to nie było dla mnie tak od razu na pstryk oczywiste. Jak wiemy, pustka jest wymiarem bardzo specyficznym, gdzie na przykład obserwatorzy, czyli panowie pustki, wychodząc z niej do świata rzeczywistego, byli niezwykle zdziwieni nowymi bodźcami i fizycznością. A pamiętajmy, że Runeterra składa się jakby z dwóch światów. Co jeżeli tutaj nie byłoby Nocturna, a byłby to jeden z obserwatorów, który wydostał się nie do świata rzeczywistego, a duchowego? Co gdyby zbierał tam siły i zaczął wypaczać świat duchowy? Tworzyłby swoją broń w postaci Cho'gatha, karmiąc go duszami zmarłych, a którego później głód by się tak zwiększał, że musiałby się udać na Runeterrę? Skoro już przeszliśmy do Cho'gatha, ten koncept jest wręcz niesamowity. Uśpiony potwór, wiecznie głodny, pożerający śmiertelników, zasilany do tego jeszcze starożytnymi artefaktami. W niektórych uniwersach jest koncept postaci określanej jako niszczyciel światów. Co jeżeli Cho'gath, praktycznie bez lore, mógłby być przepisany na nowo i wprowadzony do kanonu League of Legends w postaci takiego ala Destroyera? Zobaczcie, bohater jest dzieckiem pustki. Wiemy, że obserwatorzy chcą na Runeterrę powrócić i stworzyli dzieci pustki, gdzie najważniejszym jest w mojej opinii Vel'Koz. Co jeżeli ten zbierałby informacje, wiedzę o świecie potrzebną dla Cho'gatha, aby ten się przebudził jako zagłada świata?
Tak, ja wiem, że byłby to kolejny pomysł zagrożenia dla Runeterry, ale pustka zawsze jest gdzieś tak obok. Wiemy, że jest, ale jest zamknięta w ryzach i nic się z nią w zasadzie nie dzieje. A Cho'gath byłby taką postacią wręcz twarzą nadciągającej zagłady. Mamy Bel'Veth, ale ta reprezentuje nowy odłam pustki, a ta stara takowej jednej twarzy najważniejszej to nie ma. Jakby coś takiego zrobiono i powstałby koncept walki nowej pustki i starej, aka Bel'Veth versus cho'gath, to moim zdaniem byłoby to naprawdę coś. Ale ten cho'gath wcale nie musiałby zostać nowym Cho'gathem. Zobaczcie, ten pomysł tak mi przez głowę przeszło. Wychodzi przecież nowy support Milio, a ten zgodnie z informacjami z Riotu ma rzucić na światło dzienne sekrety Yuntal, czyli najważniejszej kasty w Ishtalu. Są różne teorie na temat tego, co to mogą być za sekrety. Są teorie, że na przykład wysoce postawieni w Ishtalu nie podają opinii publicznej informacji, że pustka Wikati została pokonana, a ludzie w Ishtalu myślą, że cały świat wokół jest pożarty przez pustkę, a został tylko Ixtal. Widziałem również teorię, że Ixtal jest zdewastowany po zrujnowaniu, że magowie są pod wpływem jakiegoś demona, co na przykład było ważną częścią historii Nocturna setki lat wcześniej. Albo nawet, że używanie magii przez Yuntal niszczy Runeterrę od środka. Naprawdę gracze są bardzo kreatywni, jeżeli chodzi o te teorie. Natomiast co jeżeli Ixtal zamknąłby się przed światem, ponieważ z Ikati zabrali jednego potwora z pustki, małego, który powoli ewoluował i przez setki lat rósłby, a isztaliańscy magowie staraliby się zaspokajać jego głód. Doszłoby wręcz do tego, że zaspokajaliby jego głód swoimi własnymi obywatelami, a potwór powoli by się uwalniał. Co jeżeli poszlibyśmy jeszcze inaczej? W wojnie Wikati z pustką znamy wyniesionego Nezuka, który stworzył twierdzę Monolit mającą zniszczyć i wygrać z pustką. Wiemy, że Nezuk uciekł, ale nie mamy pojęcia, co się z nim dalej stało. Co na przykład jeżeli dorwałby go Vel'Koz, pochłaniając jego wiedzę na temat tworzenia takich twierdz? Poza Malphite'em byłby jeszcze jeden fragment monolitu, który zostałby oszczędzony i ten byłby na przykład na plecach potwora. I pustka zbudowałaby swoje monstrum w oparciu o wiedzę Nezuka. Myślę, że pomysłów na coś takiego znalazłoby się jeszcze multum. I to pokazuje nie tylko siłę konceptu Cho'gatha, ale też i jego skina. Riven. Jeżeli macie uważne oko, to poza tym, że ten skin jest prześliczny, w odbiciu szkła widać jej prawdziwe oblicze. Co gdyby była taka postać, nazwijmy ją Elnora na przykład, z dumnego i pięknego miasta, kilkanaście lat temu zajętego przez Noxus. Oczywiście najazd byłby tragiczny dla tamtejszej ludności.
Załóżmy, że życie jej rodziców zostałoby brutalnie zakończone. Bohaterka całe życie chowała w sobie urazę, lecz Noxus, widząc silną fizycznie dziewczynę, wziął ją pod swoje skrzydła, a ta cały czas planowała zemstę, czekając na odpowiedni moment. Noxus myślał, że ją wykorzystuje, natomiast to ona wykorzystywała Noxus, trenowałaby tam z najlepszymi i byłaby jedną z kilku wojowniczek należących do specjalnej noksjańskiej jednostki stworzonej przez Borama Darkwilla. Ten, jak wiemy, poszukiwał sposobów na przedłużenie swojego życia lub nieśmiertelność, a nasza Elnora należałaby do tej małej frakcji i przemierzała Runeterrę w poszukiwaniu czegoś, co mogłoby pomóc wielkiemu generałowi. A tak naprawdę szukała tego dla siebie. I znalazłaby, cokolwiek by to nie było. Na przykład w Shurimie znalazłaby Walewę, siostrę Varusa. Tak wiem, ale uwielbiam koncept tej postaci w kanonie League of Legends. Przecież Riven na tym skinie ma tutaj nawet taką ala darkińską rękę. Walewie tak bardzo spodobałaby się Elnora, tak głęboko chowająca chęć zemsty i mordu, że nie przejęłaby ciała śmiertelniczki, a zwyczajnie pomogła jej zrealizować jej cele, co byłoby świetną rozrywką dla Darkinki. Brutalnej zresztą. Dlatego Varus nie może znaleźć swojej siostry. Jeżeli z kolei uznacie koncept kolejnego Darkina za mało oryginalnego i znowu ten Marvecc gada o tej Walewie, choć no mimo wszystko mam wrażenie, że fajnie to wpisałem do kanonu, to co byście powiedzieli na to, gdyby była to postać z nieco świeższą historią? Kojarzycie Szary Legion z Noxusu? Taki oto najstraszniejszy oddział, gdyż złożony z ożywionych wojowników. Niedawno zresztą masakrujący jedną z demacjańskich osad. Co gdyby była jego częścią lub po cichu miała problem jak Lux? Nie potrafiła w pełni kontrolować swojej mocy. Razem z resztą napadniętych Demacjan poległaby, a Noksjanie chcieliby ją wskrzesić, co by się udało. I ta, ze względu na swoją magiczną moc, zostałaby albo w szale członkinią Legionu, albo tak kochałaby ojczyznę, że nawet po śmierci w gniewie zostałaby nieumarłą wojowniczką walczącą incognito za Demację. I na przykład byłaby ostatnim bossem w Mage Seekerze nadchodzącej grze o Sylasie. Kurczę, powiem wam, że lore League of Legends ma taki potencjał, że to jest po prostu masakra. Ale okej, bo trochę się tutaj rozgadałem o Riven, a została nam jeszcze M F K. O ile zwykła wygląda jak M F K, o czym już wspomniałem, o tyle jak spojrzałem na prestiżową, to w ogóle jej nie poznałem. Jasne, gdzieś tam niżej trzyma pistolety, w grze wiadomo, że to M F K, ale jej oblicze na portrecie z peleryną i długimi włosami, wręcz na tle wirażu przypominającego aureolę, i w ogóle ma ona też taki astralny wygląd, to jak spojrzałem, mówię, ej, ale to jest w ogóle postać z League of Legends? Powiedziałem sobie, hej, przecież to mogłaby być kolejna bohaterka. Jak wiemy, słuchajcie, plan aspektów odnośnie walki z pustką był następujący. Wykradnijmy moc Aureliona, wtłoczmy ją w śmiertelników, którzy stworzą armię wyniesionych, która zatrzyma pustkę.
Ten plan, jak wiemy, nie do końca się udał. Co gdyby ta postać była nowym planem? Wszechświat ligolegendowy jest ogromny i wydawałoby się to wręcz dziwne, gdyby aspekty głównie koncentrowały się na Runeterze. Co jeżeli gdzieś w połaciach, odmętach kosmosu któryś z aspektów albo ogólnie aspekty opracowałyby jednak nieco skuteczniejszą taktykę od wyniesionych i ta oto zakapturzona postać byłaby jedną z takich właśnie wyniesionych? Co gdyby Aurelion Sol nie był jedynym oszukanym astralnym smokiem przez aspekty, a byłyby też inne, na przykład smok odpowiadający za ciemną materię i w połączeniu mocy tych dwóch smoków, ciemnej i jasnej, bo tak się układają barwy tego skina, powstałaby taka nadwyniesiona, wysłana na Runeterrę, aby pomóc jej w walce z pustką? Moi drodzy, tyle z moich rozważań. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia, chcielibyście jakiś pomysł zaproponować, to śmiało piszcie w komentarzu. Ja wam pięknie dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się! Cześć!